Co to robisz, Kasper?
Rogale.
Rogale? A co to są za rogale?
Ja. Marcińskie.
Aha, no widzisz, a co tam jest w tym cieście?
Oczywiście drożdże, cukier, sól, mąka, masło.
No. Co, smakuje ci taki rogal?
No oczywiście.
No widzisz, jak z takim rogalem pójdziesz na zolity, no to wiesz, zaraz jesteś do przodu. Kasperku, bezpieczna w nocy, ale jak ty, to ty rogale robisz jeszcze, ja?
No ja jeszcze robię.
I co, długo będziesz się tak zwijał?
<laughs> A gdzie tam?
A dużo ich zrobiłeś?
Czy dużo ich zrobiłem?
No.
No troszeczkę ich było dziś.
Dziś, no, bo ty jesteś już cukiernik, to jesteś fachowiec, nie?
No ja.
Nie ma żartów. Dobrze, ładnie ci to idzie, super to robisz, no.
Dziękuję.
Pięknie. I co, Tymek, wyrosły te rogale? Wyrosły, no, bo Kasper już jest na nagraniu, to za chwilę i Tymek będzie, że mu jest żal. A Sabina tam, Sabinę już zna się z tamtego roku. <laughs> I z tamtych lat. Także rogale tutaj Tymek ładnie piecze, zobaczcie. Ops, o. A ty, Tymek, lubisz rogale marcińskie?
Lubię.
Tam się Kasper postarał.
Tak.
<laughs> A chcesz kogoś pozdrowić?
Mm, nie wiem, no. Przyjacieli, jeżeli to widzą.
Wszystkich cukierników i wszystkich zjadaczy tych fantastycznych rogali.
No oczywiście.
<laughs> No, także pozdrowionka z Atelier Słodyczy.